Witajcie, dzisiaj nie będzie nauki, tylko będzie bardziej luźnie. Wszyscy mamy jakieś założenia, szczególnie na nowy rok. Zakładamy sobie, że zrobimy coś nowego, coś innego, jakoś zmienimy swoje życie i oczywiście jak najbardziej róbmy to, bo jak powiedział Bóg, powiedział: idźcie i żyjcie. Idźcie i żyjcie. Oczywiście są pewne zasady, reguły, które potrzebujemy przestrzegać, natomiast idźcie i żyjcie. I takie życie możemy zobaczyć często u dzieci, które żyją <laughs> czasami na krawędzi własnego życia i my jako dorośli, jako rodzice często reagujemy i nauczamy dzieci w ten czy inny sposób, żeby sobie krzywdy nie zrobiły. I tak samo naucza nas Bóg, żebyśmy krzywdy sobie nie zrobili i Jezus jako nauczyciel. I idźcie i żyjcie. I to postarajcie się zrobić. Załóżcie sobie coś, że chcecie zrobić. Pomyślcie nad marzeniem, może macie jakieś marzenie, które chcecie spełnić i idźcie i zróbcie to. Tutaj dla przykładu ja mam notes, przymknę, bo jest w nim nowy utwór mojej nowej piosenki, nad którą teraz pracuję. Ona została napisana, nie wiem, czy dokonają się zmiany w jej tekście, czy nie, i muzyce, ale pracuję nad tym nowym utworem, bo to jest moje założenie, pisać kolejne utwory, pisać i też będzie po części troszkę tam mowa o Bogu, więc zapraszam również, jak ten utwór wyjdzie. Ma wyjść na moim drugim kanale na TikToku, który nazywa się PJ Music i tam wyjdzie, jak tylko osiągniemy 10 tysięcy obserwujących. Jesteśmy już blisko, więc muszę popracować nad tym utworem, również nad jego wizualną postacią, bo chcę, żeby jakiś tam kontekst wizualny był też. I to jest moje założenie, to jest moje założenie, to jest moje marzenie, można powiedzieć, na ten czas. Może się zmieni, może się nie zmieni. I wiele z Was osób też ma jakieś założenia, marzenia. Nie czekajcie z tym, nie odwlekajcie na jeszcze później, jeszcze później, bo czas się kończy, życie się kończy. Życie się rozpoczęło i idziemy w stronę śmierci. Także to nie jest tak, że życie się rozpoczęło i idziemy do góry, a później na dół w stronę śmierci. Nie. Odkąd życie się rozpoczęło, to idziemy cały czas w stronę śmierci, czyli w stronę dołu idziemy.
Idziemy w stronę dołu, dołu na cmentarzu, można powiedzieć, w przenośni. I tak wygląda nasze życie, dlatego nie traćmy je. I Bóg też nie chce, żebyśmy tracili te życie, dlatego między innymi wspomina, żeby nie być leniwym, żeby nie być osobą, która traci to, co zostało dane, bo to, co zostało nam dane, to jest cud. Jest cud, że akurat my się urodziliśmy, że żyjemy, że nic nam takiego się nie przytrafia, bo każdemu przytrafia się coś tam złego, choroba czy inne rzeczy, ale mamy jakieś tam możliwości i nawet jeśli przejdziemy przez jakieś choroby, przez, nie wiem, wypadki, to i tak nadal mamy jakieś możliwości, nawet nieraz się nam wtedy zmieniają możliwości na inne. Dla przykładu, tracąc wzrok, mamy lepszy słuch. Tracąc słuch, uczymy się innego języka i innych odczuć dotykowych, więc tak to przyjmijmy, że jest to, przechodzimy przez różne rzeczy, różne tragedie, ale przyjmijmy też, że te tragedie dają nam nowe możliwości, plus jeszcze my sami marzymy o nowych rzeczach. Nie wiem, wyjechać gdzieś, marzenie, to czemu nie wsiąść w pociąg, samolot i po prostu tam nie udać się? Nawet jeśli nie ma się fortuny w kieszeni. Czy mamy marzenie, nie wiem, śpiewać, to czemu nie po prostu zacząć śpiewać? Jak wyjdzie, tak wyjdzie. A może pisać, to czemu po prostu nie usiąść, zacząć coś tam pisać, malować, malować. Pamiętajcie o tym. I na koniec <laughs> zapraszam Was jeszcze raz do mojego drugiego TikToka PJ Music. Na pewno rozpoznacie, bo mnie też tam rozpoznacie. I zapraszam tam, gdzie pojawi się niedługo najnowszy utwór. Mam nadzieję, że niedługo. Staramy się dobić jak najszybciej do 10 tysięcy obserwacji. Na 10 tysięcy obserwacji chciałbym, żeby ten utwór, który powstał, żeby wyszedł. Jest to kolejny niezwykły utwór wśród moich paru innych. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia pod utworem, jak już się ukaże, lub na tamtym koncie również i na naszych live'ach.